Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak zupełnie za darmo korzystać z płatnych modeli językowych, takich jak Claude w wersji 4 Sonnet, Grok, chatgpt w wersji płatnej, czy też Gemini 2.5 Flash. A to wszystko, tak jak powiedziałem, zupełnie za darmo, bez podawania karty kredytowej, a nawet bez logowania, bez żadnych okresów próbnych i bez żadnych dziennych limitów. Brzmi jak bajka? Bo jest. Zobacz, co jeszcze potrafi to narzędzie, które dzisiaj dla Ciebie omówię. W tym narzędziu, zadając prompt, możesz też porównać odpowiedzi wybranych przez siebie modeli. Ja na przykład wybrałem, aby porównać, jaką odpowiedź da mi Claude Opus 4 w wersji Think, Claude Opus 4 i chatgpt. Można też prowadzić w tym narzędziu tak zwane testy na ślepo, czyli piszemy prompt i mamy tutaj po lewej i po prawej stronie dwie odpowiedzi. Nie wiemy, jaki model językowy stworzył daną odpowiedź. Możemy przeczytać, możemy porównać i jeśli dana odpowiedź lewa albo prawa nam się podoba, no to wybieramy, no ja wybiorę, powiedzmy, że podoba mi się bardziej odpowiedź po lewej stronie, czyli left is better. I dopiero teraz to narzędzie pokazuje mi, z jakich dwóch modeli w tym przypadku korzystało, tak? I jest tutaj też właśnie w tym narzędziu taka, nazwijmy to, porównywarka użytkowników, czyli ja tutaj dokonałem pewnego wyboru i to zostało oczywiście zapisane, tak? I tutaj właśnie widzimy, użytkownicy oceniają, które modele sprawiają się lepiej w programowaniu, w pisaniu tekstów, w wyszukiwaniu, czy też w tworzeniu obrazów na zasadzie text to image. I widzimy na przykład, że jeśli chodzi o tworzenie tekstów, no to najlepiej radzi sobie Gemini 2.5, a zaraz za nim jest O3 i chatgpt gdzieś tam w wersji 4o dopiero jest na miejscu trzecim, czwartym. Narzędzie to też pozwala na tworzenie obrazów. Wybieramy sobie tutaj opcję Image i mamy tutaj różne modele do wyboru do tworzenia obrazów. Takie jak DALL-E 3, Flux, Imagen, Photon, Ideogram, do woli. Natomiast dzisiaj skupimy się właśnie na prowadzeniu czatu. I w takiej najprostszej wersji zobacz, wybieram opcję czat, mogę wybrać właśnie model. Ja wybiorę na przykład Claude Opus 4, Thinking, wpisuję mój prompt, chcę, aby tutaj AI wygenerowało mi, zaprojektowało mi stronę internetową dla szkoły językowej. Jest tutaj bardzo przyjemny, znany też z innych modeli językowych, takich jak chatgpt Interface. Wybieramy i zobacz, nigdzie nie musiałem się logować. I po chwili narzędzie, a to narzędzie nazywa się lmarena, link do tego narzędzia oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu, tworzy mi właśnie odpowiedź. Więc zobacz, jaka to jest oszczędność pieniążków.
Psst, a jeśli chcesz więcej wiedzy o sztucznej inteligencji w Twoim biznesie, w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego autorskiego kursu AI dla biznesu. Kurs, który odmienił biznesowe życie kilkuset osobom. Pokażę Ci w tym kursie, jak krok po kroku wdrażać sztuczną inteligencję w Twojej firmie. Link do kursu oczywiście w opisie tego filmu. Zobacz zaraz po tym wideo. I mi najbardziej w tym narzędziu lmarena podoba się właśnie opcja Battle, czyli bitwa, gdzie wpisujemy nasz prompt i na ślepo lmarena wybiera dwa randomowe modele językowe. To jest o tyle właśnie fajne, że nie jesteśmy naszym myśleniem ukierunkowani na konkretny model, nie mamy tego filtra, że pewnie chatgpt albo może Claude, albo Gemini będzie najlepszy, bo my z niego korzystaliśmy, tylko możemy właśnie tak na sucho, na ślepo, taką ślepą próbę zrobić, gdzie możemy ocenić, która wersja jest lepsza i dopiero gdy ocenimy, czy lewa, czy prawa, to możemy podejrzeć, jaki model to wygenerował. Tak jak mówiłem, interfejs jest znany, więc tutaj się nie pogubisz i nawet tutaj nie ma logowania. Ale jest jedna rzecz, przed którą przestrzegam, oczywiście przed zostawianiem tutaj danych wrażliwych. No i mamy dwie odpowiedzi zrobione przez dwa różne modele. Zaraz zobaczymy, który model zrobił którą odpowiedź. Po lewej stronie ta odpowiedź mi się lepiej podoba, ponieważ tutaj mamy faktycznie odpowiedź na to, o co poprosiłem sztuczną inteligencję, czyli o projekt, o zaprojektowanie sekcji na stronie internetowej oraz o wypełnienie jej treścią. Natomiast po prawej stronie ten model językowy, który za chwilę poznamy, wygenerował mi gotową stronę w HTML-u. Więc tutaj oczywiście ten lewy układ bardziej mi się podoba. Kliknijmy, left is better, lewa strona tutaj jest lepsza, bardziej mi się to podoba. I tutaj właśnie widzimy, że to zostało wygenerowane przez Claude 3,5 Haiku, natomiast tutaj mamy przez deepseek, czyli tą chińską odpowiedź na chatgpt. To, tak jak mówię, była ślepa próba. Możemy oczywiście też zrobić side by side, czyli tutaj konkretnie wybieramy, które dwa modele mają ze sobą niejako walczyć i odpowiadać na nasze pytania. No a zobaczmy, jak sobie te modele tutaj, jak działa te narzędzie, jeśli chodzi o generowanie obrazu. I wybierzemy tutaj na przykład Flux Kontekst Pro. Załaduję swoje zdjęcie i tutaj napiszę, aby AI usunęło włosy, tak aby postać moja była łysa, ale chcę, żeby pozostałe elementy tutaj tej mojej postaci zostały niezmienione. I po chwili widzimy postać, faktycznie jestem łysy, prawie jak Krzysztof Gonet, którego pozdrawiam, ale cała reszta, to jest bardzo ważne, nie została zmieniona. Twarz jest ta sama, więc tutaj gdzieś nam AI po prostu nie popłynęło, tak? Tak jak w większości modeli to się dzieje. Tak więc jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i jeśli chcesz więcej wiedzy na temat AI, zwłaszcza wykorzystania jej w biznesie, zapraszam Ciebie na moją stronę eakademia.online, gdzie znajdziesz m.in. właśnie ten oto mój kurs AI dla biznesu. To wszystko na dzisiaj, trzymaj się, hej!